Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym update'cie z rynku kryptowalut. Tym razem czwartek, 17 października. W dniu dzisiejszym przeanalizujemy sobie rynek, porozmawiamy o Bitcoinie, porozmawiamy o tym, co się wydarzyło, przeanalizujemy obecną strukturę, porozmawiamy o makro, porozmawiamy o wszystkim, co ważne. Oczywiście zanim przejdziemy do dzisiejszego odcinka, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Jak zawsze są to moje przemyślenia, moje pozycje, moje inwestycje, a samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. <clears throat> I może tak, w ostatnim odcinku rozmawialiśmy z perspektywy krótkoterminowej, jak ważnym poziomem dla nas jest 66,5 tysiąca oraz 57,5 tysiąca. Wiedzieliśmy, że jeżeli z tej kompresji wyjdziemy dołem, dotkniemy 57,5 tysiąca i spadniemy niżej, najprawdopodobniej zawitamy w okolicach 52 tysięcy dolarów. W korekcie krótkoterminowej, która miała miejsce w obecnym uptrendzie, spadliśmy delikatnie poniżej 59 tysięcy i tam zobaczyliśmy bardzo, ale to bardzo ładną reakcję zakupową, która pozwoliła nam wyjść z kompresji górą. Co znaczy, że udało nam się odzyskać obecnie poziom 66,5 tysiąca. W tym odcinku rozmawialiśmy również o tym, że odzyskanie tego poziomu 66,5 tysiąca daje nam wyraźną szansę na to, by zaatakować poziom 70 tysięcy dolarów. Jakże ważny poziom w całym przekroju, jakże ważny poziom na tym kanale, wielokrotnie tylko słyszycie 70K, 70K, 70 tysięcy, 70 tysięcy. I tak, jest to bardzo ważny poziom dla Bitcoina. I zaraz sobie o tym porozmawiamy. Teraz tak widzę, że obecny odcinek właśnie teraz, który dla Was nagrywam, będzie 500. odcinkiem na tym kanale. Uff, szybko minęło. Przechodząc dalej. 2 dni temu na Exie poleciał wpis. Ostatni raz, kiedy Bitcoin testował 70 tysięcy dolarów, było to 29 lipca tego roku. I teraz, jeżeli utrzymamy 66,5 tysiąca jako wsparcie, szansa na to, że zaatakujemy 70K jest dość duża. Jeżeli wpadniemy poniżej 66,5 tysiąca ponownie i zrobimy kolejny fake out, nie bądźcie zdziwieni, kiedy wrócimy do 60 800. I tak, to jest coś, co jest bardzo ważne w tym momencie, żeby utrzymać 66,5 tysiąca i żeby relatywnie dać sobie szansę na to, by spróbować zaatakować 70 tysięcy dolarów. Jak tutaj kolega Jay-Z napisał, meme season za rogiem, przyjacielu, gówno misie 100x soon. I tego się trzymajmy. Gówno misie to the moon! Dobra, lecimy dalej. Z perspektywy makro my wiemy, co się dzieje. Tak, śledzimy tą perspektywę makro już od dłuższego czasu, mamy rozpisane wszystkie ruchy, I 70 tysięcy jest tutaj kluczowym, kluczowym poziomem. Nie tylko w zakresie tutaj tego pomiaru bazującego na tym zakresie FIBO, gdzie potencjalny cel fali piątej to 99 tysięcy, ale również dlatego, że jeżeli przebijemy 70 tysięcy, zwiększamy bardzo, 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 bardzo mocno prawdopodobieństwo tego, że 49 tysięcy to był nasz dołek. I tak, wiem, dzisiaj nikt nie chce tego słyszeć, ale my jesteśmy poniżej 70 tysięcy i z punktu aspektu technicznego nie mamy żadnych potwierdzeń, że 49 tysięcy to jest nasz dołek. Ok? Potwierdzenia pod tytułem to jest nasz dołek, bo jesteśmy ileś tam tysięcy powyżej tego poziomu, to nie są potwierdzenia. Nie? Przynajmniej nie dla kogoś, kto analizuje rynek z perspektywy analizy technicznej. Oprócz tego przebicie 70 tysięcy dolarów pozwoli nam również mieć breakout z tego byczego megafonu, który tworzymy tutaj od tej dystrybucji marcowej. Oczywiście cel techniczny dla tego ruchu jest bardzo byczy, jest powyżej 150 tysięcy dolarów. Oczywiście wiemy, że z aspektu technicznego pomiar jest pomiarem, ale w życiu rzeczywistym potrzebujemy wolumenu, potrzebujemy FOMO, potrzebujemy siły zakupowej i wtedy oczywiście w pełni ten pomiar będzie miał siłę się tutaj, prawdopodobieństwo się tutaj rozegrać. Także 70 tysięcy jest kluczem do wszystkiego. Nie tylko dotknięcie 70 tysięcy, jak to miało miejsce 29 lipca, ale przebicie tych 70 tysięcy, utrzymanie tych 70 tysięcy. I kiedy Bitcoin będzie powyżej 70 tysięcy, daje to bardzo dużą szansę na to, że będziemy lada moment, szczególnie przy tej sezonowości, która nadchodzi z punktu patternowego, szansę na to, by atakować nowe ATH. Także przebicie 70 tysięcy, nie dość, że praktycznie przyklepuje 49 tysięcy jako dołek, to jeszcze daje szansę na wyraźną ekspansję. Tak? I ekspansja jest to coś, na co wszyscy czekacie. Jeżeli siedzicie na torbach, nieważne co trzymacie, czy gówno misia, czy trzymacie Cardana, czy trzymacie Bitcoina, czekacie na ekspansję. Ekspansja jest kluczem do tego, żebyśmy tutaj zobaczyli dalszą kontynuację gainsów. Dlatego też ten poziom 70 tysięcy jest tak ważny i tak kluczowy. I oczywiście przebicie 66,5 tysiąca dało tą wyraźną szansę na to, że Bitcoin może te 70 tysięcy w nadchodzących dniach zaatakować. Idąc dalej, 24-godzinne likwidacje niespełna 120 milionów. Tutaj w ostatnich dniach było i po 200, po 300, bujało w dwie strony, rynek ładnie zbiera tą płynność, bardzo ładnie zeruje te wysoko lewarowane pozycje. Ratio troszkę nam się odwróciło 24-godzinne. Ostatnio było więcej shortów niż longów.
Więc też warto to zaobserwować. No i oprócz tego 24-godzinne trading volume 131 miliardów dolarów, co jest takie średnie average w tym momencie. Jeżeli przejdziemy sobie do poziomów likwidacyjnych, 70 tysięcy jest znowuż bardzo ważnym poziomem, dlatego że tutaj w okolicach 70 tysięcy dolarów kryje się prawdopodobnie w okolicach 8 miliardów dolarów na likwidacjach. Gdzieś widziałem, ktoś to przekalkulował, że między 70 tysięcy a na dobrą sprawę 73 tysiące jest w okolicach 20 miliardów likwidacji. Ja jak patrzyłem, było w okolicach 13, ale realnie patrząc musicie też wiedzieć o tym, że gdzieś tutaj pewnie ludzie mają stop lossy <clears throat> i nie wszystka, i nie cała ta płynność zostanie zlikwidowana, jeżeli akcja cenowa wybije 74K, tak? Oczywiście, żeby rynek wrócił do takiego balansu, który ma miejsce na futures, po zebraniu całej płynności z dołu, jest bardzo duże prawdopodobieństwo zebrania tej płynności z góry. I my już tygodnie temu, miesiące temu, kiedy byliśmy nawet, nie wiem, na 62 tysiące chyba, zastanawialiśmy się, czy łatwiej jest nam zejść w dół po tą płynność, czy najpierw pójść do góry, a później w dół. Założenia techniczne były takie, że łatwiej jest nam zejść w dół, zeszliśmy w dół, ta płynność została zebrana, no i teraz wszystkie oczy na 70 tysięcy ponownie. Warto też podkreślić, że Bitcoin, który jest poniżej 70 tysięcy, tak na dobrą sprawę w aspekcie makro niewiele nam mówi, tak? Te ruchy poniżej 70 tysięcy są bardzo ważne dla osób, które rozgrywają krótkie ruchy albo które ekscytują się jakby krótkimi pozycjami, czy mają krótkowzroczną perspektywę zarobkową, w taki sposób byśmy to ujęli, tak? Wszystko z makro musi się rozegrać powyżej 70K. I tak, ETF-y kupują, kupują na potęgę. Dostajemy dużo mieszanych informacji. Na OTC desku leży pełno bitcoinów. No niby jakiś potężny odpływ z giełd, nie? No ale ETF-y kupują i kupują na potęgę. W ostatnie 3 dni kupiły z 21 tysięcy bitcoinów, ale jak zobaczycie na cenę bitcoina, no to cena bitcoina obecnie jest 67 tysięcy. Przy takiej liczbie zakupów BTC, gdyby nie było sprzedaży, myślę, że już byśmy byli na 70 tysięcy. Więc warto wziąć też pod uwagę, że tam, gdzie jest kupujący, jest sprzedający i tam, gdzie jest sprzedający, jest też kupujący. I mimo tego, że ETF-y wrzuciły szósty bieg w akumulacji i kupują naprawdę na potęgę, no ktoś gdzieś musi sprzedawać. No bo akcja cenowa nie zrobiła świecy bogów, akcja cenowa nie jest w momencie na 70 tysięcy. Ja Wam zaraz też pokażę słabnące volume w tym ruchu.
Także jest to bardzo pozytywne, że możliwe, iż mamy zapoczątkowaną drugą falę napływu kapitału do ETF-ów, ale mimo wszystko gdzieś ktoś sprzedaje, no bo jednak akcja cenowa na 70K jeszcze nie jest. Jeżeli zobaczymy sobie diagram, czy też cheat sheet na załączonym obrazku, widzimy, że obecne zakupy ETF-ów są to największe dzienne napływy od 4 miesięcy. Więc oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, zbliżamy się do tej pozytywnej sezonowości dla Bitcoina, zbliżamy się do wyborów, jest duża szansa, że Trump wygra. Dużo osób uważa, że Bitcoin teraz rośnie, bo Trump praktycznie wysunął się dość solidnie na prowadzenie, tak? Według Polymarket było to 60-40. W każdym razie, analizując dane, które mamy, patrząc na datę, którą mamy, jest duża szansa na to, że ETF-y wrzuciły drugi bieg, <clears throat> czy też mają drugie życie akumulacyjne, no i może w pewnym momencie wrócimy do tych wolumenów, które miały miejsce w styczniu, lutym i marcu. A wiemy, jak to się skończyło. Skończyło się to szczytem na blisko 73-74 tysiące i skończyło się to pierwszą odnogą hossy altcoinów, tak? Od momentu, kiedy cała ta akumulacja siadła, Bitcoin siadł, altcoiny też siadły. Także jest dużo pozytywnych przesłanek, jeżeli chodzi o perspektywę nadchodzących dni, ale realnie patrząc, mimo tych pozytywnych przesłanek, mimo tych pozytywnych zakupów na ETF-ach, Bitcoin wciąż jest poniżej 70 tysięcy dolarów. I dla mnie, dla osoby, która ma perspektywę makro, która czeka na rozwój hossy, która czeka na ekspansję, która ma już hossę na rynkach tradycyjnych od półtora roku, która widzi już ekspansję na rynkach tradycyjnych, chce zobaczyć bitcoina powyżej 70 tysięcy dolarów. I teraz tak, według Alego <clears throat> warto podkreślić, portfele, które mają między 1000 a 10 tysięcy bitcoinów, ok, w drodze, kiedy bitcoin maszeruje z 54 tysięcy do 66 tysięcy, zrobiły redystrybucję albo offloaded, czyli jakby wyrzuciły, sprzedały powyżej 70 tysięcy bitcoinów o wartości 4,2 miliarda dolarów. I teraz tak, fajnie balansowałoby się to z teorią, że wszędzie, gdzie jest kupujący, jest sprzedający, w sensie, gdzie jest sprzedający, jest kupujący. No bo na rynku musi być equilibrium, tak? I to jest jakby podstawa funkcjonowania rynku. Jeden sprzedaje, jeden kupuje. I z jednej strony człowiek patrzy na ten publiczny barometr, jakim są ETF-y, i no klaska uszami, bo jest naprawdę dobrze. Z drugiej strony daje to szansę na kolejną, drugą odnogę akumulacji ETF-ów. Gdzieś tam pewnie pamiętacie, miesiące temu słyszeliśmy, że Morgan Stanley wypuścił 20 tysięcy Financial Advisors, I że oni latają i sprzedają, wciskają ludziom bitcoina poprzez ETF-y, nie? No gdzieś chyba w krzakach się zagubili, bo od czasu, kiedy wypuścili tych 20 tysięcy ziutków, którzy mieli naganiać na bitcoina, no to inflow i outflow był bardzo biedny, tak? Może tutaj z wyjątkiem przełomu maja i czerwca. No ale obecnie patrząc na to wszystko, można być tutaj pozytywnie nastawionym, tylko że jeżeli inne podmioty, w tym przypadku wieloryby trzymające 1000 do 10 tysięcy bitcoinów sprzedają, a tak jak mówię, tam gdzie jest kupujący, jest sprzedający. Gdyby było inaczej, bo to też jest bardzo ważny kontrargument. Jeżeli ja nie miałbym racji, mówiąc, że tam gdzie jest sprzedający, jest kupujący i tam gdzie jest kupujący, jest sprzedający, to bitcoin już byłby dawno powyżej 70 tysięcy. Niech to na chwilę wsiąknie, bo wiem, że ludzie lubią podejmować taki argument, no nie, kurwa, wszyscy kupują i już tylko niebo. No nie, ewidentnie nie wszyscy kupują, bo bitcoin utknął poniżej 60, poniżej 68 i jak na razie nie widzimy go jeszcze powyżej 70 tysięcy, tak? Także spokojnie, podciągnij spodnie, obetrzyj ślinę i pomyśl chwilę. Więc ja uważam, że supply squeeze, short squeeze jest jak najbardziej możliwy. Uważam, że prędzej czy później będzie to miało miejsce, szczególnie patrząc na to, jak Bitcoin wytracił swoje volatility, szczególnie patrząc na tą 6-7 miesięczną na razie dystrybucję, bo to będzie konsolidacja z akumulacją, to będzie potwierdzona akumulacja, kiedy Bitcoin zrobi nowy szczyt, czyli przebije ATH na 74 tysiące. Na razie jest to dystrybucja, tak? Bo cały czas spadamy w dół od marca i cały czas robimy niższe dołki i niższe szczyty. Dopiero czekamy na potwierdzenie wyższego dołka i żeby ten wyższy dołek się potwierdził, Bitcoin musi wrócić powyżej 70 tysięcy. Także te wszystkie rzeczy się ze sobą łączą i ja uważam, że na obecną chwilę ktoś sprzedaje, gdzieś ktoś sprzedaje. No i realnie patrząc, nawet podczas obecnej dystrybucji, która trwa od marca, było o wieloryby kupują, wieloryby kupują, wieloryby kupują. No i okej, wieloryby kupowały i cały czas robiliśmy nowe dołki, tak? Więc ktoś sprzedaje. To nie jest tak, że wszyscy kupują. I wydaje mi się, że gdyby to nie był case i zobaczylibyśmy na to, co robią te ETF-y, no to Bitcoin już powinien być dawno powyżej 70 tysięcy dolarów. Także nie zrozumcie mnie źle, jest to super pozytyw. Patrząc na ten załączony obrazek, jest to super pozytyw. I jakby my tutaj mamy plan makro, który został już rozpisany bardzo, bardzo, <clears throat> bardzo, bardzo dawno temu i to jest nasza perspektywa makro.
Jedyne, czego staraliśmy się tutaj dowiedzieć, to z perspektywy krótkoterminowej, czy skończyło się nasze Z. Tak? Czy to Z jest na tym 49 tysięcy, czy jeszcze tutaj w tej strukturze finiszującej zobaczymy finisz, który będzie pogłębiał ten dołek. I tak na dobrą sprawę to jest coś, co my omawialiśmy w ostatnich wielu, wielu odcinkach. Czy zobaczymy jeszcze tą korektę? Czy zobaczymy jeszcze dopełnienie dołka na 49? Czy zobaczymy jeszcze pogłębienie dołka na 49? Czy już tego nie zobaczymy? Jak zobaczycie, gdzie obecnie jest Bitcoin, to on również testuje ten górny zakres tego byczego megafonu. Także zarówno 68,5 tysiąca, ale przede wszystkim 70 tysięcy jest tutaj kluczem do tego, bym ja sam sobie powiedział: Stanku, spokojnie, 49 to był dołek, ekspansja. Ok? I tutaj ja też oczywiście na to czekam, mam wejście na bitcoinach na 19 700, <clears throat> nudzi mnie już ten ruch i też już chcę wykaszować się i bajabongo, nie? Także nie jesteście sami, jeżeli jesteście tutaj w takim etapie frustracji, że nic się nie dzieje. W każdym razie, dopóki nie wybijemy tego bandu, dopóki nie odzyskamy 70 tysięcy, nasze Z, jakkolwiek by to nie brzmiało, jest wciąż jak najbardziej w grze. <clears throat> O Alim żeśmy rozmawiali. W ostatnim odcinku, to jest ostatni odcinek, w ogóle bardzo się cieszę, że w turbo szybkim czasie zrobiliśmy po raz kolejny 1000 lajków. W ostatnim odcinku rozmawialiśmy o tej strukturze, która potencjalnie zaneguje nam strukturę korektywną. Ok, warto powiedzieć, że ta struktura korektywna, finiszująca, to jest coś, co staraliśmy się tutaj dowiedzieć, tak? Rozmawialiśmy o tej strukturze, o tej strukturze, o tej strukturze, o tej strukturze. Mówiłem, jak obrzydliwie dobrze Bitcoin śledzi nasze ruchy co do joty i że w końcu to się prawdopodobnie zmieni. No i na razie mamy rozjazd od dopełnienia korekty. Warto podkreślić, że te korekty, one są w grze, dopóki Bitcoin nie przebije 70 tysięcy i nie utrzyma 70 tysięcy. Także też tutaj dla nowych osób, które może oglądają pierwszy raz ten kanał, <clears throat> jest to bardzo ważny argument i przede wszystkim przesłanie do tego, jak ważny dla Bitcoina jest obecnie poziom 70 tysięcy. To, że te ruchy korektywne w obecnej chwili się nie rozgrywają, bo mamy tutaj bounce, który ściągnął te 66,5 tysiąca, to trzeba podkreślić, że to całe odreagowanie, na które patrzymy w tym momencie, to oczywiście wciąż może być nasze dłuższe, wyższe B, które wybija punkt 0. Ok? Także 70 tysięcy jest tutaj mega, mega, ale to mega ważnym poziomem. I nawet jeżeli teraz, jakbym to dla Was nagrywał, Bitcoin byłby po 69 999 i tak Nie byłbym tutaj hura optymistą, bo 70 tysięcy nie zostało przebite, nie zostało utrzymane, nie zrobiliśmy backtestu, nie mamy confirmation candle i dopiero później będziemy tutaj potencjalnie zakładali różowe okulary i tak jak mówiłem, pełne kurwa YOLO. Ale na razie, dopóki to się nie wydarzy, trzeba sprostać faktom. Fakty są takie, że zarówno ten ruch był fake-outem powyżej 65 i wcale nie można powiedzieć, że ten ruch do 68,5 nie będzie fake-outem powyżej 66,5. A jeżeli on będzie fake-outem powyżej 66,5 i wpadniemy poniżej 66,5, nie bądźcie zdziwieni, jak wrócimy z powrotem do 60 tysięcy dolarów. I to jest tak naprawdę najważniejsza przesłanka w tym momencie. Jeżeli jesteście zainwestowani w rynek, obserwujecie jak jastrząb 66,5 tysiąca jako podłogę i 70 tysięcy jako sufit. Jeżeli Bitcoin nie tylko dotknie knotem, ale przebije 70 tysięcy, możemy tutaj zacząć być optymistycznie nastawieni. Tutaj ten wewnętrzny ruch pięciofalowy, który determinuje tą piątą falę w 70 tysiącach, to jest coś, co obecnie rozgrywamy. Realnie patrząc, mamy też większy układ pięciofalowy, który został wyrysowany i to jest oczywiście nasza makrofala ekspansyjna, tak? Także i to by składało się na całkowity ruch, na który byśmy tutaj patrzyli. To jest oczywiście potencjał, to jest jakby wizja, bo na razie my rozgrywamy to C, tak? Więc ten cały zakres makro jest tylko czysto hipotetycznym ruchem, który oczywiście wynika z tego, jak będzie rozgrywało się to makro, tak? Bo oczywiście tutaj w tym makro, jeżeli założymy, że 49 tysięcy, jeżeli 49 tysięcy jest naszym dołkiem, ja zakładam, że tu będzie ruch pierwszy, później przyjdzie korekta ruchu drugiego, przyjdzie ruch trzeci, czwarty, no i gdzieś tutaj piąty, tak? Więc ta fala pierwsza, ona musi nas wynieść powyżej 70 tysięcy dolarów, ale później i tak przyjdzie ruch korektywny, tak? Bo wiemy, że w każdym impulsie są wewnętrzne trzy impulsy i dwie korekty. Także ja tutaj pozostaję spokojnym, lekkim optymistą, ale pozostaję tutaj spokojnym, dlatego że jak na razie Bitcoin nic nam nie udowodnił, ok? I to jest oczywiście ten ruch, to jest ta fala C, którą widzicie tutaj na ostatnim filmiku w 70 tysięcy, to jest dokładnie ten ruch. Oczywiście jesteśmy na CME, więc mamy tutaj premium. Powinniście już wiedzieć do tego momentu, że płacimy premium za futures. I tak, ruch, o którym mówiłem, ten ruch korektywny, gdzie tutaj spodziewałem się minimum kary 57,5, on zakończył się na minimum kary 50, no 59 tysięcy. I teraz tak, ta korekta nie jest globalną korektą, tylko ona jest korektą w ruchu zapoczątkowanym na tym dnie. Tak? Nie jest to korekta globalna wynikająca od tego dołka. Ona osiągnęła książkowy poziom 50 FIB i po prostu kontynuacyjnie dostała reakcję i rośnie wyżej. To jest też powód, dla którego ja bym się spodziewał, że też 70 tysięcy powinno zostać przetestowane. Jeżeli Bitcoin nie przetestuje 70 tysięcy i wpadnie poniżej 66,5 tysiąca na spocie, a poniżej 67 175 na futures, będzie to negatywny statement. Ale nie mówiąc wiele, realnie patrząc, volume profile jest całkiem niezły. W dniu wczorajszym Bitcoinowi udało się uniknąć tej dziennej dywergencji, bo jeszcze wczoraj rano, kiedy analizowałem, tutaj mieliśmy wyraźny potencjał tej dziennej dywergencji. Widzimy, jak te RSI zawraca. Oprócz tego na naszym Stochastic momentum nam słabnie. Mamy po prostu tak zwane exhaustion, tak? Czyli takie wycieńczenie ruchu. I wiemy, że kiedy momentum dzienne jest wysoko, to prędzej czy później to momentum opadnie. No i co ciekawe, widzicie, że tutaj <clears throat> od tego dołka, który przed chwilą pokazywałem, na 59 tysięcy, widzimy, że kiedy akcja cenowa rośnie, volume profile jest stabilny, ale momentum na MTF jest słabnie, tak? Czyli akcja cenowa rośnie, a momentum słabnie. To też sugeruje, że potencjalnie ten ruch dobiega końca i moje obawy są takie, że jeżeli wpadniemy z powrotem poniżej 66,5 spot, 67 175 futures, po prostu będzie to kolejny fake out. I dokładnie o tym pisałem tutaj na Xie, bo tak jak przebiliśmy to high i był to fake out, wróciliśmy do 50%, tak jak przebijemy 66,5, czytaj 67 175 na futures, jeżeli wpadniemy poniżej, to to też będzie fake out. I pytanie, czy to będzie kolejne 50% ruchu i kontynuacja na 70 tysięcy, bo Bitcoin jest już troszkę wymęczony i bez jakiegoś nadzwyczajnego wolumenu nie jest w tym momencie na to wygląda przyatakować 70 tysięcy, czy będzie to po prostu w końcu już globalna korekta. Tak? Dlaczego rozmawiamy o globalnej korekcie i lokalnej korekcie? Dlatego, że od tego dołka na 52 800 na futures cały czas kontynuujemy jeden ruch. Więc ta korekta, która osiągnęła 50% zakresu FIBO, czyli płytka korekta, jest to składowa tylko i wyłącznie zapoczątkowana na tym dołku. Ok? A wiemy, że przyrost zaczął się na 49K, więc obecnie Bitcoin przyrósł 40% bez globalnej korekty. Ok? No ktoś powie, że to jest jakby globalna korekta. To była globalna korekta do momentu, kiedy ten ruch nie odzyskał tego high. Ok? Kiedy nałożyliśmy nowe lokalne high względem tego high, ten cały ruch jest jednym większym ruchem. Ok? Jeżeli w tym całym ruchu Bitcoin nie odzyska 70 tysięcy dolarów, a 70 750 na futures, ok? To jest tylko korektywny ruch, a nie impulsywny. Ci, co oglądają dłużej ten kanał, wiedzą, że wyjścia korektywne są negatywne. Ok? Ci, co oglądają dłużej ten kanał, wiedzą, że żebyśmy mogli, czy też mieli duże prawdopodobieństwo, duże szanse na to, by uciec z dystrybucji, która trwa od marca, tak jak to było tutaj, ok? Tak jak to było tutaj i tak jak jest tutaj, to musimy mieć ruchy impulsywne. Musimy mieć ruchy impulsywne, by zapierdalać. Ruchy impulsywne podparte wolumenem. Jeżeli tych ruchów impulsywnych podpartych wolumenem nie ma, no to później jest blup, blup i realnie może być blup. Ok? Dlatego dopóki Bitcoin nie odzyska 70 tysięcy spot, 70 750 futures, ja wciąż pozostaję ostrożnym. Ok? I wiecie, że nie jest to kanał, gdzie wam sprzedaję złote myśli, różowe okulary i bajabongo. Ja zawsze podchodzę do wykresów neutralnie, mimo tego, że jestem załadowany w ten rynek i tak dalej, i tak dalej. Także dla mnie 70 tysięcy jest tutaj kluczem. Z mikroperspektywy odzyskaliśmy 66,5 tysiąca spot. Jest to bardzo pozytywne. Otwiera to bramę do ataku na 70 tysięcy bitcoin, ale jak na razie bitcoin, mimo dużej akumulacji ETF-ów, jeszcze tam nie dotarł. Czy dotrze tam w nadchodzących dniach? Zobaczymy. Wszystko zależy od tego, czy dostaniemy nowy napływ wolumenu, ale weźcie sobie do serca to, że jak bitcoin z powrotem wpadnie poniżej 66,5 tysiąca, to nie można wykluczyć tego, że nadejdzie właśnie większa globalna korekta. Bo obecny ruch korektywny, który miał miejsce, o ten, jest to tylko korekta wewnętrzna w ruchu między B a C. Mam nadzieję, że to wszystko jest zrozumiałe, oczywiste. I tak, i życzę wszystkim miłego dnia, miłego weekendu i do usłyszenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!